Witajcie, moi drodzy, w kolejnej sesji War Robots. Tak, póki co nadal War Robots, bo wciąż mam jeszcze pomysły co do tego. Pomysły i chęć grania. Dawno nie grałem, fajnie natłuc troszeczkę te wblaszane tyłki innych graczy, co nie? Zawsze to miło, jak ktoś straci robota, a nie ja. <laughs> Mam nadzieję, że dzisiaj wróg będzie tracił roboty hurtem, ponieważ zamierzam sobie zagrać jako snajper. Zastanawiam się tylko, <clears throat> co tu zrobić z robotami, które do snajperki nie są przeznaczone. Tak jak ten mój tutaj nieszczęsny Griffin. Patrzę, co mam średniego, czym by można go pyknąć. To ma 600 metrów, więc ciężko nazwać to bronią długodystansową. To nadal ma 600. Mołot. Mołot ma 800. W sumie, wiecie co? <clears throat> A, może uzbroję go w mołota. Okej. 800 metrów to już nie jest źle. Jakby nie patrzeć. Popatrzmy. Kurczę, przewijanie tego jest troszkę <clears throat> kłopotliwe, delikatnie mówiąc. Ej, ten mołot jest słaby. Dobra. A co dać do lekkiego? Widziałem chyba, że miałem gdzieś tutaj coś takiego, co się nazywa Albarest. Tej broni jeszcze nie widzieliście. Przyznam, że sam nigdy nią nie grałem. Arbalest, nie Albarest. Ajajaj, całe życie w błędzie. Co my tu mamy? To jest broń energetyczna. No nie wiem, nie wiem. Nie przepadam za energetycznymi. Kinetyczne mają swoją zaletę, że przebijają tarcze fizyczne. Zresztą z drugiej strony... Czyli większość robotów teraz ma jakieś tarcze energetyczne, więc lepiej mieć energetyczne. No zobaczymy. Czas przeładowania 6 sekund, 1100 metrów i puknięcie z mocą 2970. Jak widzicie, jest to póki co broń na poziomie 1, więc nie spodziewajcie się wodotrysków i w sumie też się nie spodziewam wodotrysków, więc to chyba bardziej sam się tutaj pocieszam. O, okej, o tym zapomniałem, że jeszcze mam Noricum, ale Noricum jest... Nie będzie cieszyć teraz. Uzbrójmy w to na razie. A ten Seraf... A dobra, Seraf niech sobie będzie. I jedziemy do bitwy. Drużynowy deathmatch i obym trafił na coś, co jest snajperskie. Dawaj snajperkę, dawaj snajperkę, dawaj snajperkę. Czy mapę snajperską, co nie? Żeby można sobie z daleka posmażyć wrogów laserkami. A mam dzisiaj tam laserków. A co to jest? A, no nie, nie. Absolutnie nie jest snajperska ta mapa. To jest mapa raczej do latania i skakania. Gorzej trafić chyba nie mogłem.
Lunar Base, baza księżycowa. No tu żaden z moich robotów prócz Serafa, no. No nie przyda się. Aj, aj, aj. No dobra, zobaczmy, może chociaż pomogę ziomali w sposób taki. O, coś tam przyszło. A na czym ty wylądowałeś? Lepiej spadaj z tego. O, widzicie, już mam połowę tylko życia. Czy słyszałem boom? Chyba boombox był. Mhm, to znaczy, że gdzieś pewnie grasuje. A, ty tu jesteś. O kurczę, zabiłem coś. Wow. No i zabijmy coś razy dwa. Dam, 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 smażymy elektrycznością. No. Ajajaj, no. <clears throat> I to, moi drodzy, chyba byłoby na tyle. <laughs> Bo wszystko pozostałe uzbroiłem w bronię dalekiego zasięgu. Więc wychodzi na to, że jedyna rada to gdzieś się schować i... Nie tylko ja mam lasery. Ej, ten jest fajny. Też taki chcę. Nie wiem, co to za broń. Jakaś nowa. Wydaje mi się, że widziałem jakieś informacje o tym. Czekaj, czekaj. Ten potrafi skakać. Robot, zapomniałem. Więc może jeszcze się da coś pokombinować. A i mam karabiny maszynowe. Czym ty strzelasz? No dobra. To chyba dron coś wypluł z tyłka. To taka moja osa lata, widzicie? Taka zgarbiona. Pluje pociskami z zada. 800 metrów mam. A hop. Boom. A, dobra, dostało coś, ale ja straciłem jakąś broń. Tu się czai. A, on ma tą żółtą tarczę, której nie przebije nic. Ale ja nie mam żadnej tarczy, więc mnie przebije wszystko. Widzicie, coraz gorzej się robi. Ej, tytan jest naładowany. O kurczę, panie, zapomniałem, że ja mam tytana. A tytan nie jest snajperski. Oj, oj, oj. To może jeszcze będzie grajsko. Jakby się tak nastawić. O, stawić łepetynkę i próbować przygrzać. Widzicie? Słyszeliście takie wzium, wzium. O, takie zielone. Ten pluje tymi nanobotami. Pluje w ziomali, więc pomagam w tej chwili. Za to oczywiście będę dostawał też punkty przy podsumowaniu.
O. Więc to nie jest takie też zupełnie bezinteresowne. I szczerze mówiąc lubię tego robota. Lubię, jak on wspomaga. Drona, drona, drona. Chociaż dron też jest rodzajem robota. Wyłaniaj się za tego. Co on ma? Tarczę fizyczną. Co to za cudo? A, jeden z nowych. Ja, Pikolu, załatwiłem coś snajperką na mapie niesnajperskiej. Aha, ale się zaczyna. I przychodzą tutaj złe roboty do mnie. To widzę, ładnie wspomagam Tytana, który właśnie poległ, więc takie... To ładnie wspomagam Tytana, to troszeczkę tak na wyrost było. Tu się ciągle czaisz. Tamtego nie sięgnę. Tamten jest ciutkę za nisko. Ten próbuje do mnie strzelać, co widać mu się niestety udaje. Co to było? Uszkodzone nogi? Były uszkodzone nogi. To kiszka. Ale zresztą to jest snajperski robot, nie brawlingowy. Nie będę chodził za dużo. Co najwyżej będę się kręcił wokół. A ten będzie tak wystrzeliwał. A jakbym spróbował... O! Tak się schować, żeby go zaskoczyć. On będzie czekał, aż się ta tarcza odładuje. A, widzicie. A. O, lipka. Nie jestem w stanie się przebić przez jego osłony. Niedobrze. On będzie teraz... Tamto mogę strzelać, chociaż tamto ma jakąś tarczę. Jakiś nowy tytan chyba. No, wprowadzali tych robotów i powiem wam, że nie rozpoznaję ich teraz. O, tamten dostał. Nie rozpoznaję, który jaki. Dobrze, że mój dron troszeczkę. Ten jest Indra chyba. Chodzi tak na trzech nogach. O, tam mogę wspomóc i przysmażyć. Może jak się wyłonię? Nie. A co to wzleciało w powietrze? Chyba ma tarcze fizyczne. Skoro byłem w stanie go przez moment przysmażyć, no. Jaki pancerniak, to taki trochę Shell 2.0, mam wrażenie. Mam tu załadowane prizmy i nie dość, że to są snajperskie, to jeszcze nie najlepsze na tą mapę, bo prizmy mają tym mniejszy zasięg, tym mniejszą moc, im jestem bliżej. Ale coś tam spróbuję załatwić. Ej, czemu nie było assist? No dobra.
Nudne jest, jak takie nie... Jak się nie da tutaj sensowniej pograć, więc zmieniam na Tytana. Widzę, chyba nadszedł czas Tytanów. Dobra. Tam Nodens kręci się. Okej, Luchador. Albo ten. Jak się ten drugi nazywał? Ten byczek taki. Nie pamiętam. Minos, tak, Minos, Minos. Też mam Minosa. Teraz nie ma szans przy tym. O. Chyba będzie wygrany ten mecz, widzicie? Wydaje się, z tyłu już nic nie mamy. Zapędziliśmy wroga w kozi róg. O, Hawk. Jeszcze ktoś gra Hawkami. O, tamtego będę teraz pruł ładnie. Nie, przestanę go pruć, bo znowu włączył swój reflektor. A jak... O kurde, dobra. I już nie ma reflektora. Więc teraz mogę naparzać. Dobra, i teraz zabieram mu życie. Okej, został jeden wrogowi. Dwa. Jeszcze coś ktoś postawił. Dobra. Otwórz się na świat, będziesz szybszy. Artur jest szybszy, jak jest rozłożony. Tak, z szerokimi ramionami chodzi szybciej. Idziemy przytulić wroga. Że powinna być opcja, żeby jeszcze zgnieść go. Okej, 30 załatwiliśmy jako drużyna. Straciliśmy 18. Ale tym klockiem się chyba nie zatoczę za szybko. Jeszcze jakiś się pojawił? No, są szybsze niestety. Mój Artur też nie jest jednak demonem prędkości. Mandatu za przekraczanie prędkości raczej nie dostanie. No i koniec, wygrane. Dobra. No nie jestem zadowolony, bo chciałem snajperską mapę. Chciałem pokazać wam, jak fajnie laserki smażą dupska metalowe. No i chociaż w ogóle... O, jedna z najmniejszych ilości punktów. Nie, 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 nie. Tak nie może być. Skaczemy jeszcze raz i może tym razem... No... Też nie do końca, chociaż jest kilka spotów tutaj, o chociażby tu, w których można się Zadokować i troszeczkę pogrzać. O, na przykład tak. Ja, widzicie? Jaką moc mają te laserki? Jedna salwa i tyle robota poszło. No, prawie, prawie. O, teraz dostaję żyćka. A, dobra. Dostał. O, na tego muszę uważać. On tu przyjdzie i będzie chciał mnie bić. No już wie, że tu jestem. Już mnie czuje. A ja będę wkurzał tych, którzy się przypadkiem wyłonią. Też mnie smaży. Też masz laserka. A czemu musiał podejść tak blisko? Może tak go podsmażę. A nie podskakuj, panie, widzisz? Dobra, będę się czaił i łapał okazję. Granie snajperem jest takie wymagające cierpliwości, bo widzicie, te wrogowie... No, nie podejdę do wroga, prawda? Bo jestem mocny na odległość, ale jeżeli podejdę na bliską tą odległość, za blisko, no to nie mam szans, będąc snajperem. Dlatego to jest taka tryb grania dla cierpliwych, bo muszę czekać, aż któryś wróg się napatoczy. Dla cierpliwych i uważnych, bo trzeba jednak patrzeć na te małe tam pikselki gdzieś w okolicach, gdzieś tam wyłaniające się i polować właśnie na takie okazje. Ale dobrze rozegrana partia snajperska to naprawdę utrudni wrogowi operację, bo ja sobie tutaj stoję gdzieś z daleka i widzicie, wszyscy teraz boją się wyłonić, bo to się będzie kończyć tak, więc dobrze wiedzą, że ja gdzieś tutaj już jestem i że mam dużą moc. Jak już stawiają kolejne roboty. W takim przypadku reszta tutaj drużyny, która ma już te roboty... No, widzę cię, tam krążysz, widzę cię, widzę cię. Wyłonisz się i dostaniesz po łebku. Reszta drużyny, która ma roboty, że tak powiem, normalne, ustawione pod takie granie no, <laughs> standardowymi jakimiś brońmi, nie snajperskimi. Przebije się przez twoją tarczę. O. No dobra, prawie. Ech, musiałbym wzmocnić jeszcze, ale ciebie przysmażę, tak? Ja tu nadal jestem. <laughs> Ha, ha, ha. Widzicie? Wszyscy schowali się tam i każdy boi się wystawić nos, bo tylko ktoś wystawi nos i już nosek będzie grzany. O, właśnie tak. I tak. Aha, lubię ten tryb grania, ale Ściąga... A co to za cudo? Okej. Oj, właśnie, niestety jest jeszcze taki... Trafię go w powietrzu? No. Niestety jest jeszcze taka wada, że... No tam już chodzi? Już tytan. Że są jeszcze te ataki z satelity i... Ha, trafiłem go przez dziurkę od klucza. No i... To jest problem, bo one mają zasięg ogólnomapowy, więc... A, miałeś szczęście. Testowałeś mnie, co nie? No. Myślisz, że tytany ci pomogą? Tylko się wyłonisz, będzie po tobie. Zaraz się wyłonisz. Widzę w twoich oczach. No dobra. Muszę chyba przełączyć się na inne cele. O, tam. Smażymy tytany. Ach, przydałoby się troszeczkę więcej. A i miałeś, gościu, szczęście, gdybym nie wyładował się na tytanie, to już byłoby po tobie. No wyłącz się ładnie. Ja cię kręcę. Czego się boisz? Poczujesz tylko lekkie ukłucie. Mhm. Ktoś go sprzątnie mi pewnie. Już tam ktoś idzie? Nie. O. No. Masz szczęście, że miałeś moduł. W sumie wszyscy mają te moduły żyćka. A, próbujecie strzelać w niego, co nie? No, i mówiłem, że cię załatwię. Ha! I po tobie. Tam idzie coś znowuż. I znów coś skacze. Dostało. 1/3 robota zeszła. O, chodzą za budynkami. No nie jest to idealna mapa snajperska, ale... Gdzie ty jesteś? Lepszy ryc jak nic. Są takie, widzicie, spoty i się fajnie stanie. Na szczęście jeszcze jestem w lidze dość takiej słabej i chyba ludzie nie mają tutaj statków na orbitach i nie mogą mi tu sprezentować ataku z satelity. To dobrze, bo już bym nie żył, bo zdążyłem wkurzyć tutaj chyba już każdego gracza z drużyny przeciwnej.
I raczej każdy miałby ochotę się mnie tutaj pozbyć. No i załatwiliśmy już 30 graczy wroga. No już praktycznie nie mają czym grać. Tamtego, o, już też sprzątnęli. 31. Ilu mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, sześć. 6 razy 5, 30 plus tytany. No to teoretycznie jeszcze powinno ewentualnie 4 pojawić się, jak ktoś będzie chciał. No i nie ma. Koniec, zwycięstwo, dobra. I grałem jednym robotem, zwróćcie na to uwagę. Ciekawe. Ciekawe, ciekawe, ile punktów. O, ho, ho. O, ho, ho. Niestety snajperka nie jest zbyt dochodowa. Widzicie, trzeba mieć potężne te laserki, żeby zdobyć wiele punktów. Ja grałem tylko jednym robotem, no i widzicie, jak wyszło. Milion. Czwarty jestem w kolejce, ale wygraliśmy i to się liczy. No ale złoto się nie liczy tutaj, prawda? Nie liczy się na moim koncie złoto, bo jednak pozycja za niska. No dobra, okej. No ale muszę przyznać, że przyjemności sprawia mi bardzo dużo takie smażenie z daleka. I zastanawiam się... A właśnie, czekajcie, jest przecież robot, na który mogę władować 4 takie prizmy. Pamiętacie takiego? No, chyba go gdzieś albo mamy, albo na moim prywatnym koncie. Obyśmy mieli. No dobra, ale to już w następnych odcinkach. Tymczasem dzięki za oglądanie. Do następnego. Cześć!